Czołem widzowie, seria Kutno, czas start. Odwiedziłem to miasto przed Sylwestrem i byłem tam świętować Nowy Rok, a przy okazji nagrałem osiem knajp, które teraz będę wrzucał. Zaczynamy od paździerza, lokal Super Kebab and Curry. Był polecany przez kilka osób, ale komentarze te były kontrowane przez lokalną społeczność, że to lipa jest. Ja na pierwszy ogień postanowiłem, że sprawdzę ten lokal i faktycznie jest słaby, a nawet najgorszy z tych, które jadłem w Kutnie. Był już wieczór, złapałem za klamkę, a drzwi były zamknięte, zobaczyła mnie pani za ladą i otworzyła, zamieniłem z nią kilka słów, ale słabo po polsku, kuleje komunikacja. Ja zamówiłem małą tortillę, kurczak, sos ostry, bo to lepsza opcja w takich miejscach. No i tak jak mówiłem, kuleje komunikacja, bo dostałem tortillę z kulą mocy, sos łagodny. Mówię, nie będę tego zwracał, bo nie miałem czasu czekać kolejne dziesięć minut i postaram się zrecenzować to, co dostałem. Jak na szesnaście złotych to jedzenia jest na serio dużo. Spory kebab, ale wielkość to jedyna kwestia, którą można wyróżnić. Parszywa kula mocy z sosem łagodnym to coś, czego wystrzegam się w takich lokalach i tu mam tego potwierdzenie, że dobrze, że tego staram się nie brać nigdy. Pasztet, a w zasadzie kula o takim wyglądzie była miałka w smaku, a całość, jaka, całość jakaś mega słodka. Sos w ogóle nie sprawiał, że masz przyjemność z jedzenia, tylko wziąłem kilka gryzów, bo to pierwszy posiłek tego dnia i mówię, idę do Iszana. Tak jak mówiłem, jedynie wielkość robi wrażenie w tej kwocie, bo smak jest na serio podły. Jeden z najgorszych, najgorszych kebabów, jakie jadłem ostatnio, zatem sorry, nie było rewolucji żołądkowych, ale miejsce to oceniam na dwa na dziesięć, co przechodziłem to pustki, ale tak jak mówię, kilka osób to polecało, zatem dziś wyjątkowo od bardzo dawna pierwszy lokal już z poleceń, ale mi bliżej do tych osób, które pisały, że super kebab and curry to lipa, taka narracja dziś idzie w świat. Z Kutna będzie osiem filmików, a w zasadzie ponarzekam tylko w dwóch miejscach i pierwszy jest dziś, ale nie było też jakoś szału. Kto z Kutna może napisać, co sądzi o tym lokalu, a filmy teraz codziennie przez osiem dni, zatem będzie się działo dziś dwa na dziesięć. Pozdro.